Nie no, to było kozackie. W tym parku.
No dawaj dalej coś! Na razie.
No dawaj, dawaj. Dzień deskorolki. A wy dlaczego nie startujecie, tylko tutaj na boczku? Już dla starszych? Siemano, siemano. Happy Go Skateboarding Day. Co tak cicho? Siema, siema. Siema, siema. Siema, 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 siema.
Siema, siema, siema.
Siema, siema. Special delivery?
Czołem i czołem, witam serdecznie. Lecimy do fureczki, do fureczki.
No dobra, pokazuj to, co tu mamy. Polish Skate Federation? Polish Pipe Federation?
For you, my special friend.
Kurde, my friend. Kozak. Od kiedy dostępne? Od już.
W zasadzie już, proszę bardzo, zapraszam.
Już.
Bazareczek, bazareczek.
<laughs> Jakie zajebisty. Może być.
Zakład plecami. Yes, man. Nie gniewajcie się, sorka. Watch out, watch out, bro! Jak ci się podoba na Go Skateboarding Day w Warszawie? Trójka na flacie? <laughs> Dzięki, tak!
Konkurencje, które raczej potrzebują mocnych graczy. Tu liczy się już naprawdę skillowanie. Zaraz rozstawimy przeszkodę Red Bulla. Do wjazdu, uwaga, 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 leci, leci. Oh god damn!
Miało być lekko, a jest hardkorowo, to jest życie, tak? What's up?
Dobra, Seba też może być. W szoku są ludzie?
W szoku.
Jesteś zajarany?
Troszkę.
Pozdrawiasz widzów Hajdu?
Kogo?
Widzów Hajdu.
No widzów Hajdu zawsze pozdrawiam. No.
Dobrze. Ładujesz tu coś?
No ładuję.
<laughs> Dzięki.
Jest założyciel federacji.
Kto? Naprawdę? Pamiętacie typa? Dawaj, Pawełek! To jest wielki powrót chyba.
Wielki powrót Pawełka.
Jak oni się rozpędzają? Kurwa, jak tam się mucą w ogóle.
Walka, walka była. Wygrałeś, kurwa, okularki.
Byś mi coś zajechał jeszcze. No i taki melanżyk tutaj jest.
Wygrałeś!
Big GO skateboarding day, everybody, and thank you for showing up. Yeah! I love Warsaw.
Tutaj
Começamos a andar de skate junto, né? Ele era um moleque dedicado, ele era um moleque sempre, tipo...
Myślisz, że odkupiłaś winy tym boardslide'em? <laughs> Mam cię!
Nie.